Yy,
Dziękuję. Dzięki.
Andrzej, to były twoje pierwsze derby e, lubuskie. E, wczoraj świetny występ podczas Grand Prix Niemiec, dzisiaj e, dobry mecz e, z Zieloną Górą. E, walczyliście też troszkę z torem, powiedz, jakie były warunki?
No trudny tak naprawdę, szczerze mówiąc, no trochę może mentalnie nie dojechałem, znaczy nie dostosowałem się do tych warunków, nie, bo motory mam szybkie, <clears throat> bardzo dobre, ale walczyłem o każdy punkt, widziałem, że każdy punkt jest na wagę złota i no niestety dzisiaj pogoda nam nie pomogła, nie, na, na to, na tym, czym przygotowywaliśmy się na, na ten tor i tak można powiedzieć, te, ta, te zawody od startu wyrównali się i byli, można powiedzieć, dwie drużyny na wyjeździe.
Ale najważniejsze, że jechaliście cali jako drużyna. A dzisiaj bardzo ważny punkt to dołożył też Oskar Kwarfel, więc e, ta grupa seniorów e, pokazała siłę i to dało w efekcie wymęczone, ale jednak e, zwycięstwo z Falubazem.
Tak, jak powiedziałem, powtórzę się, jechaliśmy, mi się wydaje, że na neutralnym terenie. No i pojechała cała drużyna. Oskar, nasz kochany, młodziutki, dojechał na mecz, nie? Pod koniec i strzelił, można powiedzieć, dwie trójeczki, co nam bardzo pomogło. Tam, gdzie Anders nie udało się mu wyjechać ze startu, wyjechał Oskar i dowiózł ten cenny remis. No i tak jak powiedziałeś, byliśmy bardziej wyrównaną drużyną i dlatego minimalnie wygraliśmy.
Każdy coś dołożył. A powiedz, jak oceniasz kibiców? Dzisiaj mega chyba atmosfera, prawie dwanaście tysięcy ludzi. To były twoje pierwsze derby. Jak ocena?
Chciałoby się, żeby to było w takiej piękniejszej pogodzie, żeby wyjechać na prezentację, odczuć ten doping bez kasków. E, e, bardziej by... Chyba żałuję tak, że, że, że tak się to potoczyło, nie? Że, że, że ten deszcz spadł i nie mieliśmy prezentacji, dekoracji, znaczy, bo kibice na pewno się bardzo mocno przygotowali się do tych derbów i dużo niespodzianek, myślę, na prezentacji miało być dla nas e, jako doping, ale no, mówię, że nie udało się chyba wyciągnąć e, wszystkie soczki, nie, tych, tych derbów.
Ale ten Andrzej, ten weekend był dla ciebie super. Trzecie miejsce w Grand Prix. Wczoraj pokazałeś bardzo emocjonalny wywiad z Warner Bros. Discovery. To było dla ciebie mega ważne to podium. Dzisiaj wygrana z Falubazem, pierwsze zwycięstwo Stali Gorzów w tym sezonie, więc chyba weekend zaliczysz do udany.
Na pewno tak i tak jak powiedziałem wczoraj po Grand Prix i, i teraz tak powiem, że mam nadzieję, że worek zwycięstw jest otwarty i teraz e, będzie z górki, będzie, będziemy tak samo równą drużyną e, też w następnych meczach.
Dzięki, dzięki.